Cześć Kuba.
Cześć Ala.
Powiedz nam kilka słów o sobie.
W firmie Bertrand kieruję zespołem informatyków i programistów. Tak jak unikalne są nasze produkty, tak samo unikalne jest wykorzystywane oprogramowanie, które tworzymy sami. Jako informatyka bardzo cieszy mnie to, że nasza firma, choć okienna, jest znana w lokalnym środowisku IT. Mamy tradycję współpracy ze szkołami. Co roku pojawiają się nowe osoby, praktykanci, stażyści, chętni, aby dołączyć do naszego zespołu. Zdecydowanie dzięki tak zmotywowanemu zespołowi moja praca jawi się jako bardzo pasjonująca.
Od ilu lat już trwa Twoja przygoda z firmą Bertrand i dlaczego się na nią zdecydowałeś?
W firmie Bertrand pracuję 4 lata, z branżą związany jestem od lat 10. Zdecydowałem się na pracę w firmie Bertrand dlatego, że firma posiada serię unikalnych produktów, które są autorstwa naszych inżynierów z Polski, co zdecydowanie wyróżnia nas na tle innych producentów stolarki w Polsce.
Co oprócz pracy lubisz robić w wolnym czasie?
Po pracy jestem zapalonym skrzypkiem i pianistą, lubię również pośpiewać. Z uwagi na to, że moja praca to głównie siedzenie przy biurku i przy monitorze, bardzo cenię aktywność fizyczną na świeżym powietrzu i dlatego w sezonie od wiosny do jesieni spędzam czas przy pracach na działce, a w sezonie zimowym lubię odwiedzić siłownię. Jako ciekawostkę dodam, że na tejże siłowni przed wieloma laty, jeszcze przed karierą w firmie Bertrand, poznałem szefa firmy. Obecnie fajne jest to, że oprócz treningów robimy razem biznes.